Ry.
Dobrze, do dzieła. Słuchajcie, mamy reakcję chemiczną, więc powiedzieliśmy sobie, że reakcja chemiczna jest to proces, w którym powstają nowe substancje i reakcji chemicznej będą towarzyszyły zjawiska fizyczne. Zjawiska fizyczne takie jak na przykład płomień, tak, czy światło, ciepło, zmiana barwy, zmiana zapachu, zmiana stanu skupienia. Oczywiście czasami nie zawsze coś takiego będziemy w stanie zaobserwować. W reakcji chemicznej biorą udział reagenty, czyli mamy substraty, które zamieniają się w produkty. I teraz uwaga, typy reakcji chemicznej. Synteza, od tego zaczynamy, bo też mamy na tablicy, za chwilę się pojawią następne. Mamy jakieś substraty, które dają nam jakiś produkt. Przykładem jest chociażby to, co robiliśmy ostatnio, a więc reakcja otrzymywania tlenku magnezu. Tak, synteza, czyli otrzymywanie czegoś. I teraz magnez plus tlen daje nam oczywiście tlenek magnezu, przy czym zapisujemy to za pomocą symboli pierwiastków chemicznych zamiast zapis słowny. Po to się uczyliśmy symboli. Teraz to, co nam się tutaj pojawiło. Mamy wartości liczbowe, a więc są to indeksy stechiometryczne. Indeksy stechiometryczne będą w cząsteczkach, tak jak tutaj, pierwiastków bądź w związkach chemicznych. I mamy współczynniki stechiometryczne. Stechiometria polega na tym, że musimy mieć bilans materiałowy, czyli tyle samo atomów po stronie substratów i produktów, żeby ta ilość atomów była taka sama. Jeżeli chodzi o dobieranie współczynników, to temu poświęcimy kolejną, osobną lekcję. Natomiast tak jak sobie popatrzymy tutaj, to mamy ten bilans materiałowy, czyli mamy dwa atomy magnezu, dwa atomy magnezu, dwa atomy tlenu, bo indeks stechiometryczny mówi, że tyle ich jest w tej cząsteczce. W związku z tym też dwa atomy tlenu po tej drugiej stronie, bo współczynnik odnosi się do wszystkiego, co jest za nim, tak? Wszystko, co jest za nim, będzie tyle razy zwielokrotnione. I teraz uwaga, współczynniki my możemy dopisywać, natomiast indeksy stechiometryczne, tak, one są nie do ruszenia, po prostu są takie, jakie są i już. Tutaj mieliśmy reakcję syntezy. No to teraz weźmy sobie reakcję analizy. Weźmiemy sobie reakcję analizy i tutaj jedną z tych reakcji analizy my sobie też przy okazji zrobimy. Nie mówię, że w tej chwili, ale ogólnie zrobimy jako doświadczenie. Analiza, czyli rozkład. A więc będziemy mieli jakieś C, które rozpada nam się na A plus B. Przykładem reakcji analizy jest rozkład dwutlenku rtęci. To jest taka klasyczna reakcja, która jest pokazywana w podręcznikach. Czyli będziemy mieli sobie HgO Musimy otrzymać rtęć oraz musimy otrzymać tlen. Ale uwaga, ja nie mogę tlenu zapisać w ten sposób, bo jak mieliśmy tam w podręczniku temat o powietrzu, o składnikach powietrza, o tlenie, to tutaj musi się pojawić indeks stechiometryczny dwójka. Ten indeks stechiometryczny dwójka wymusza mi, żeby po stronie substratów też były dwa atomy tlenu, czyli współczynnik stechiometryczny 2, co z kolei powoduje, że dwójka musi się pojawić przy rtęci po tej stronie. Natomiast reakcję analizy, czyli rozkładu, zrobimy sobie na troszeczkę innym przykładzie, chociaż wiecie co my żeśmy robili? Robiliśmy, bo my zrobiliśmy sobie ostatnio przy otrzymywaniu tlenu z nadtlenkiem wodoru H2O2, który ulega rozkładowi, dając nam wodę i dając nam tlen. Ale znowu, jakbyśmy tutaj popatrzyli, indeks materiałowy, znaczy ten bilans materiałowy nam się nie będzie zgadzał. Żeby nam się wszystko zgadzało, ja na razie wpiszę tutaj dwójkę i dwójkę, po to, żebyśmy mieli, popatrzcie, 2 razy 2, 4 wodory, 4 wodory, 2 razy 2, 4 tleny i tu są dwa tleny w wodzie i dwa tleny w tym tlenie, który się uwolni. Tak? To była nasza reakcja rozkładu nadtlenku wodoru. Uwaga, my wtedy mówiliśmy, że ona musi być katalizowana. Użyliśmy MnO2 tlenku manganu. Natomiast ja z Wami zrobię, słuchajcie, osobną reakcję. To będzie reakcja, słuchajcie, jako reakcja analizy rozkładu manganianu 7 potasu i postaram się to grzać tym razem tak długo, aż wyjdzie. I ostatni typ reakcji to jest reakcja wymiany. Na razie sobie powiemy, bo ten filmik ma nie być jakiś tam super długi, tylko o wymianie pojedynczej i będziemy potem ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć te typy reakcji. Tak? To będzie nasza kolejna lekcja. Ćwiczenie typów reakcji i dobieranie współczynników. Więc mamy reakcję wymiany, czyli będę miał sobie jakieś AB plus C i schemat wymiany będzie polegał na tym, że no coś mi się tutaj zamieni. Czyli na przykład otrzymam sobie AC plus B. Tak schematycznie to mamy. Przykład reakcji wymiany, a niech to będzie CO2 plus magnez. Tak jak mówiłem na ostatnich naszych zajęciach, że na przykład płonących metali aktywnych nie jesteśmy w stanie zgasić nawet taką gaśnicą śniegową, bo one będą reagowały, tak są tak aktywne, że będą nawet z dwutlenkiem węgla reagowały. Nastąpi tutaj wymiana, czyli, uwaga, dobra, mam otrzymać sobie coś, czyli otrzymam węgiel, ale Otrzymam oczywiście tlenek magnezu. Żeby mi się to zgadzało, ponieważ tu mam dwójkę, to tu wstawię dwójkę, teraz mi się zgadza tlen, ale dwójka przed tlenkiem magnezu powoduje, że muszę mieć dwójkę przed magnezem. Mamy reakcję wymiany, tak? Zobaczcie, co się z czym wymieniło. Magnez połączył się z tlenem, natomiast węgiel, który tutaj był, tak, znalazł się osobno. O, i zjadłem plusa, który właśnie został przeze mnie dopisany. Tak? Czyli mamy ogólnie reakcję wymiany, to jest reakcja wymiany pojedynczej, pojawi nam się jeszcze reakcja wymiany podwójnej. Dzięki.